Połączone siły czterech wiodących serwisów technologicznych, ponad pół miliona głosów oddanych przez czytelników i kilkanaście nagród dla najlepszych urządzeń, usług i rozwiązań 2015 roku. Tak w liczbach przedstawia się pierwsza edycja plebiscytu Tech Awards, którego uroczyste podsumowanie odbyło się 9 grudnia w warszawskim Teatrze Capitol. Budynek stał się tego dnia prawdziwą stolicą nowych technologii. Zebrały się w nim dziesiątki dziennikarzy oraz ponad 100 przedstawicieli największych firm sektora IT. Galę otworzył efektowny pokaz laserowy przygotowany przez Krystiana Mindę, półfinalistę programu Mam Talent. Następnie przyszedł czas na rozstrzygnięcia. Podczas imprezy dowiedzieliśmy się, które produkty debiutujące w 2015 roku zrobiły największe wrażenie na czytelnikach Komputer Świata, PC Labu, Technowinek i AGD Labu. I tak najlepszym desktopem 2015 roku okazał się przeznaczony dla graczy Asus ROG G20AJ.
Jeżeli chodzi o Asusa, no to tutaj rzeczywiście gama produktów wręcz się poszerza, a nie zawęża, bo z jednej strony to są desktopy, komputery przenośne, czyli laptopy, są bardzo małe desktopy, mamy całe zestawy akcesoriów dla graczy, więc zdecydowanie skupiamy się na tym rynku, nie odpuścimy. No i myślę, że kolejne konstrukcje, chociażby GX700, a więc pierwszy laptop z chłodzeniem wodnym, który w przyszłym roku zawita na naszym rynku, no to jest ten kierunek, w którym zmierzamy.
Tytuł produktu roku wśród notebooków przypadł MacBookowi od Apple, a w kategorii hardware triumfowały wydajne procesory Intel Core szóstej generacji. Najwięcej statuetek spośród wszystkich firm, bo aż 3, zgarnął Samsung za sprawą świetnego telewizora SUHD, inteligentnego zegarka Gear S2 oraz topowego smartfonu Galaxy S6 Edge Plus z wygiętym ekranem.
Wyróżnić się tutaj, pokazać coś nowego, coś, co zwróci uwagę czytelników, bo pamiętajmy, to jest plebiscyt, tak? To jest plebiscyt, to ludzie po prostu głosują na swoje ulubione urządzenie.
No to jest fantastyczne osiągnięcie i bardzo się cieszę, że wspólnym wysiłkiem to się udało zrobić. I przede wszystkim bardzo dziękuję wszystkim czytelnikom, że docenili i obiecuję, że tego typu niespodzianek będzie w przyszłym roku o wiele więcej. Także śledźcie nas, a my postaramy się was nie zawieść.
W kategorii tablety prym wiodła Yoga Tab 3 Pro od Lenovo z wbudowanym projektorem.
To jest pierwszy tablet na świecie, który jest wyposażony w projektor, dzięki któremu możemy oglądać multimedia na ścianie, na płaskiej powierzchni w rozmiarze 70 cali. Nie ma innego takiego projektora. Dodatkowo super bateria, wielofunkcyjność, 4 tryby pracy, wszystko, czego potrzebujemy.
A najlepszym akcesorium został 34-calowy zakrzywiony monitor LG. Wśród sprzętu AGD czytelnikom najbardziej przypadł do gustu robot sprzątający iRobot Roomba, a wśród urządzeń foto-wideo wyróżnienie zdobyła kamerka GoPro Hero 4 Session. Jeśli chodzi o software, zwycięzca mógł być tylko jeden – Windows 10. W kategorii gry konkurencję zdeklasował zaś Wiedźmin 3 Dziki Gon, który otrzymał też tytuł produktu roku 2015.
Wiedzieliśmy, że dajemy z siebie wszystko, wiedzieliśmy, że na dużo nas stać, natomiast na pewno liczba nagród i przyjęcie było dla nas miłą niespodzianką. Aż tak dobrego się nie spodziewaliśmy.
Kapituła plebiscytu przyznała również kilka nagród specjalnych. Pochwalić nim mogą się operator sieci Plus za najszybszy dostęp do mobilnego internetu LTE i szereg nowatorskich funkcji oraz rozwiązań. Epson za dostarczenie biznesowi najwyższej jakości technologii wizualizacji i druku oraz G-Data za 30 lat wspierania użytkowników w walce z wirusami komputerowymi. Po ceremonii przyszedł czas na rozmowy w miłej atmosferze oraz dodatkowe atrakcje. Tych ostatnich nie brakowało. Goście mogli m.in. odbierać zdjęcia z gali drukowane na miejscu na sprzęcie firmy Epson i poznać bliżej świat wirtualnej rzeczywistości dzięki firmie Ovro. Całe wydarzenie zostało zarejestrowane w technologii 360 stopni, a za jakiś czas w internecie znajdziecie relację z gali w postaci sferycznego wideo. Na pewno plebiscyt zostanie na długo w pamięci organizatorów, laureatów oraz czytelników, przynajmniej do czasu kolejnej edycji.